No kochani, dzisiaj czwartek. Ja wiem, że ktoś może mieć wrażenie, że to jednego dnia wszystkie filmy kręcone, ale kochani, zobaczcie, taką pogodę trafiliśmy. Znowu brzytewka, patrzę no na niebo, przecież tu żadnej chmurki nie widać. A jesteśmy tutaj, jest godzina teraz no 13 gdzieś, bo mamy takie jeżdżenie popołudniowe. Do południa byliśmy w Zakopcu, na zakupach różnych, a teraz przyjechaliśmy sobie i od 13 jeździmy tam do 17 czy 18, już nie pamiętam. W każdym bądź razie piękna pogódka, zobaczcie. No i osoby jeżdżą, korzystają. No to jest taki fajny czas, że wiele grup poszło teraz na obiad, więc mamy trochę wolniejszy stok, ale zobaczcie, moi drodzy, cały czas pokazuję, to jest ta pogoda. To jest ta pogoda, za mną jedzie Agniesia, macha. W dali góry, ciągle te same i ciągle jesteśmy na tym samym stoku, to jest Koziniec, dla nas wymarzony stok. Po prawej mojej ręce, no to właśnie są takie stoki wygodniejsze, trochę teraz już minęliśmy te ośle łączki, a tu już jest taki no trochę stok, rzekłbym, wymagający większego zaangażowania. Tu wjeżdżamy talerzykiem na tak zwane krótszą trasę, a za chwilę będziemy zjeżdżali. No i kochani, tak wygląda. Może nawet sobie zjedziemy, żeby to pokazać mniej więcej, jak to ciągiem wyglądało. Tak, już sobie zjechaliśmy.
Przód deski zawsze jedzie do boku, jedziemy na
O, tu przed nami Lidka. Trochę. O, Lidia przed nami. Patrzymy. No a z góry tak to wygląda ten stok. Tak górka wygląda. A my sobie będziemy jechali, tak? O, cały czas patrząc przed siebie. Wiem, że wiaterek teraz przysłania czy zagłusza to, co mówię, ale jedziemy trochę w poprzek, trochę, żeby pokazać, jak tu ludzie nasi jadą sobie na stoczku. Tam Jędruś gdzieś stoi. Tam w oddali ten śnieżek to Kotelnica, to Kotelnica. O, no i pięknie. I dojeżdżamy znowu w poczekalnię do wyciągu.